5 kwietnia Tobiasz na swoim urodzinowym live'ie powiedział, że jeszcze w tym tygodniu zostanie otwarty nowy tryb na serwerze Rapy.pl. Dzień później Tobiasz poinformował nas, że w piątek 7 kwietnia o godzinie 18 wystartuje nowy tryb Box PvP. Nadszedł piątek. O godzinie 17:40 loguję się na serwer, żeby nie czekać w kolejce 2000 graczy. 18:06. Box PvP został otwarty. Dobra, jesteśmy już na Box PvP. Nie do końca umiem się bić, więc raczej nie będzie mi szło jakoś dobrze. Ale może kogoś tam zabiję. Ale raczej ktoś, kto będzie mnie zabijał, a nie ja kogoś. No ale może kogoś zabijemy. Więc ja wchodzę tutaj na arenę. I próbujemy kogoś uderzać. Są lagi na razie, bo 4000 osób próbuje wejść na serwer. Ło ja, ale dostałem hity. Jak oni tyle walą? A ja nie mogę wejść, no tak. O, no nieźle, mam nadzieję, że itemów się nie traci. Dobra, nie traci się. A to będzie to chyba najczęściej grany przeze mnie box PvP, bo będę się uczył grać, ale... Curse of Banishing, jak oni... Ile to wali? 9. I oni myślicie, że oni mi tak walnęli? Że ten typ mi tak walnął mocno? Dobra, nie wiem. Jeśli ktoś nie wie, to żeby wejść na arenę, trzeba portal wejść. To 9, to 6. Dobra, to siekierą już jednak się opłaca walić. Tylko trzeba trafiać. Zabiłem. Fragment kosmosu, nie wiem, co on robi. Zabiłem drugiego. Co jest? Dobra, siekiera jest normalnie niszczycielem tej gry. 19 sekund. 16, 15 sekund. Musimy, jeśli on nas zaatakuje, musimy go rozwalić. No nie mogę go bić. Co jest? On nie dostaje obrażeń. Dobra, on ucieka, on ma mało, bo dostał hit kryta ode mnie nawet. Dobra, skoro on ucieka, to ja też uciekam. Nie wiem, co daje ta waluta premium, służy do ulepszenia swojej postaci. Uuu! Ja nie ogarniam, ja pierwszy raz wszedłem na...
Na box PvP, bo dopiero został odpalony. Jak to ulepszyć? Chyba trzeba mieć pewnie... Kilka fragmentów trzeba pewnie mieć, ale przejdźmy w ogóle sobie po tym tutaj. Strefa bezpieczna. Co to robi? A, i tu możemy kopać. I co z tego kopania może wypaść? A, dobra, już czaję. Zbieramy sobie bloki, żeby można było budować na jakby strefie do bicia się. A drewno, lagi są straszne. Dobra, czy to coś... Nie wiem, nie ogarniam. I co, ja mogę zrobić crafting i w tym craftingu coś ogarnąć? Nie, nie wiem, o co chodzi. Może odłóżmy sobie to i ten fragment też będziemy odkładać do... Fragmenty też będziemy odkładać do Ender Chesta. Spawn, piszemy. Miejmy nadzieję, że następnie na spawn box PvP, a nie na spawna. Dobra, tutaj. Gdzie można ulepszyć górnik? A, górnik. I co ty masz? Magnet wool, magenta wool, block of diamond. Aha. Rozumiem, że podczas kopania może to wypadać, tak? Kantor. Księżycowy pył. Co to daje? Walutowa, serwerowa. Walutowa, serwerowa. Chyba coś tu jest źle napisane. Handel z villagerami. Barrier block, dobra. Shulker. Shulkery nie będą raczej potrzebne na usuwacz pajęczyn. O, totemy. Słoneczny pył. Jak to zdobywać w ogóle? Jeszcze nie wiem. Dobra, idziemy się klepać. Strefa PvP. Ups. Dobra. Idziemy się klepać, może kogoś zabijemy. Albo może ktoś zabije nas. Oby to pierwsze. Mamy dwa zabójstwa na razie. Dobra, ścigamy tego typa. Chłop ma 0 HP. Co jest? Chłop ma totalnie 0 HP. Dostał jednego kryta i jeszcze... O kurde. No nieźle. No, zginąłem. 1007 punktów mamy. Dobra. To trzeba, pewnie można sobie ulepszać te. O, burz tu jest Kubir, Mikols. Ciekawe, co oni sprzedają. Uhuhu. Dobra, ochrona 20. Kilof busza, głowa busza, głowa napieraka. Dobra, ja tu sobie zobaczę, co tu jest ciekawego. Czemu Kubir ma na przykład więcej od busza?
A pewnie, ale ma mniej niezniszczalności. Też ma więcej. No nie wiem. Nie wiem, jak to ustalali. Pewnie Tobiasz ma najwięcej, 26. A Napierak gdzie? Napierak jest tutaj. Głowa Napieraka, głowa Gandalfa. A, to trzeba tak po kolei iść pewnie. Głowa Legalosa. Legolasa. Dobra, Legolas. Frodo. Żołnierz. Głowa rycerza. A gdzie jest rycerz? Tu jest rycerz. A głowa czarodzieja? Tu jest czarodziej. Ja nie mogę. O, Steve. Chodź tu, Steve. Głowa Steve'a, księżycowy pył. Jak zdobyć księżycowy pył? Jak? Nie mogę pisać. O, darmowe klucze. Klucz do gwiezdnej skrzyni. A, klucze dopiero o 22 będą otwarte, więc później możemy sobie odebrać klucze. Potrzebne strefa bezpieczna. Tutaj sobie kopię i... Czy ja mogę to pisać? Nie mogę. I ja spróbuję pokopać, może zakopanie się dostaje, ale czego? To tego. O, no właśnie. Tu jest księżycowy pył pewnie, nie? Tak, złoto. O, gold ingot wypada. Złoto wypada, okej. O. Dobra, już wiemy. Dobra, to ja sobie tu chwilę pokopię i może sobie coś ulepszę. Dobra, zregenerował się diamentowy... Nie wiem, jak to nazwać. Diamentowa kopalnia, możemy to tak nazwać. I kopię diamentowe bloki, bo z nich chyba na pewno wypada ten proszek, czy to co to było? Pył, no pył. Idziemy na spawna. I może sobie coś ulepszymy, bo mamy aż 15 księżycowego pyłu. I w sumie tylko pyłu, ale mamy trochę węgla. Więc idziemy pył, księżycowy pył. Za księżycowy pył ja chcę kupić. Za stak ziemiański pył, a za ziemiański pył możemy kupić shulkera. Shulkera możemy kupić i fajerwerki możemy. Złote marchewki. Uuu, tutaj możemy kupić lepszy mieczyk za słoneczny pył. A jak zdobyć słoneczny pył? Słoneczny pył pewnie będzie gdzieś tutaj do zdobycia. Słoneczny pył za ziemiański. Dobra, czyli to trzeba po kolei po prostu robić. Może tutaj mamy coś za księżycowy pył. O, mamy za księżycowy pył, napierśnik Steve'a, ochrona miecz Steve'a, ostrość 3. Możemy to kupić. Nie wiem, na co można tu pozbierać. Napierśnik Alexa. Dobra, czyli musimy chwilę pokopać. Pozbieramy sobie jeszcze księżycowego pyłu i kupimy sobie miecz Steve'a. Bo jest on dużo lepszy od tego miecza, więc sobie chwilę tutaj pokopiemy, aż będziemy mieli 16. No i kupimy sobie... Albo pokopiemy trochę dłużej, bo tam za 8 była jedna część zbroi, więc możemy sobie kupić od razu 3 części zbroi i będziemy mieli trochę lepsze itemy. Tylko miejmy nadzieję, że ten miecz Steve'a będzie walił więcej niż siekierka. Tutaj jest Steve, tak? Więc kupujemy sobie miecz Steve'a. A tym, co mam z tym zrobić? Mogę to wyrzucić? O, tutaj są skrzynie, rapy box.
Tego nie kupimy, ale te dwie pewnie będziemy mogli sobie odebrać. Może coś ciekawego nam tu dropnie. Dobra, kupmy na razie więcej rzeczy u Steve'a. Na przykład kupmy napierśnik i spodnie. Możemy to wymienić. Dobra, i teraz możemy chyba to wyrzucić. A nie, bo my jak giniemy, to chyba tracimy te rzeczy. Dobra, sprawdźmy, ile wali ten miecz. Nie możemy sprawdzić, ale miejmy nadzieję, że więcej niż 9. Zaraz zobaczymy. Idziemy na bitkę. Miejmy nadzieję, że jak zginiemy, to nie tracimy itemów. No ale my raczej tracimy. No ale jak mamy taki set, to może nie zginiemy tak szybko. I kogoś uda nam się zabić może. Aha, no dobra. Zrobimy tak samo jak ten typ i postawimy crafting. I postawimy crafting za borderem. A będziemy stali przed, więc to jest mądre. A tu za gold block można kupić? Tutaj, tu się tu kupowało? Tak, za gold blocka, dobra. To robimy jak najwięcej bloków. Ale możemy... Nie możemy zrobić. Możemy zrobić piec. Dobra, to gold bloki sobie zrobimy później, a za gold blocka co można kupić? A, to księżycowy pył się kupuje tylko. Jeden. To możemy sobie kupić, a nie wiem, ile mamy. Możemy sobie zrobić. A. Dobra, to później zrobimy ten blok węgla, bo no bo i tak jeden to się na razie na nie przyda. Chłopco goni bez zbroi. Ale się klepią tu. O chłopie. Chłop ma elytrę już. No. Szybko poszło. Aha, no tak jak myślałem. Więc może na razie nie będziemy się... Na razie może nie będziemy się rozwijać, tylko sobie chwilę się poklepiemy. Może kogoś zabijemy. Kogoś takiego ze słabym. Ze słabymi rzeczami. Tamten chłop mnie zdjął na dwa hity. No a jeśli zginiemy teraz, to po prostu pójdziemy farmić sobie itemy jakieś ciekawe. Ten typo... Nie wiem, czy idzie ten typ. Tam był jakiś typ. Chodź tu, typie, chodź. Chłopie, jak oni już mają elitry? Skąd wziąć elytrę? Nie wiem, pewnie da się gdzieś kupić u jakiegoś typu. A oni wszyscy tu mają elitry. Wszyscy już grali, więc chyba nikogo nie znajdę takiego słabego. To by nie miał. O, ten typo. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Ty, ale lagi są, bo on mnie uderzył, tak? No to nieźle. Ale straszne lagi są. Dobra, idziemy farmić jakieś itemy, bo musimy chyba sobie najpierw ulepszyć seta, a dopiero później właśnie zabijać, albo próbować chociaż zabijać. Patrz, jak chłop kopie, co chłop ma? Ty, no my tu nic nie wykopiemy przecież. To nie ma sensu. My tu nic nie wykopiemy. Dobra, więc chyba trzeba zbierać na jakieś kilofy, bo wszyscy już mają taki kilof. Normalnie wydajność 7. Dobra, wykopałem trochę itemów. Mam 4 diaksy i tu my chyba mieliśmy 8. Gdzie są moje diaksy? Zniknęły nam diamenty. Mieliśmy 8 diaksów chyba, nie? Nie wiem, tu są straszne lagi, ja już nie ogarniam tego serwera, ale mamy rudę żelaza, to chyba musimy przepalić, ale to raczej się nie uda. Ale mamy aż 30 księżycowego pyłu, więc możemy kupić właśnie kilof Steve'a, który ma wydajność 2 i szczęście 1, więc szybciej, większe szanse na wydobycie tego, czego będziemy kopać. Tego, co będziemy kopać i chyba 32 jest potrzebne na to, tak? 32 księżycowe, 32... A jestem ciekaw, czy ja mogę kupić za używany ten kilof Steve'a. Jestem bardzo tego ciekaw, więc idziemy jeszcze kopać do 30 i zobaczymy. A mamy 30 księżycowego pyłu i aż 10 diamentów, czyli mamy aż 14 diamentów chyba, bo odłożyliśmy chyba diamenty do skrzynki, nie wiem. Ale na pewno mamy na jeden blok diamentów. Dobra, więc idziemy tam do tego portalu i sobie stworzymy jeden blok diamentów i sprzedamy blok i dostaniemy księżycowy pył. Nie wiem ile, ale... Tu są topki. Topka zabójstw. 308 zabójstw chłop ma. Topka zabójstw 2. No nieźle, 195 ma najniższy typ. Więc musielibyśmy mieć 195 zabójstw, żebyśmy byli top 3. A co najmniej 310, żebyśmy byli top 1. Dobra, szybko, szybko. No nieźle. Mogę iść do swojego? O, dzięki, dzięki. O Jezu, ja nic nie dotykam. To się kursor mi się tak mi laguje, że aż nie wiem, co się dzieje. Dobra, pewnie... Halo, o, dziękuję za blok diamentów. Dziękuję, że stworzył się w ogóle ten blok diamentów. Bo są takie lagi są, że to jedyne, co można robić, to kopać, bo bić się z takimi lagami to trochę słabo. Dobra, mamy blok diaksów i ile dostaniemy za blok diaksów? 2. Dobra, zawsze coś. Mamy 38 i mamy kilof, tylko miejmy nadzieję, że możemy kupić... A, to jest Steve'a, ja chcę kilof Alex. Nie możemy kupić, musimy mieć pełny kilof ten. Dobra, więc 16.
22 mamy, więc to musimy tak. I potrzebujemy jeszcze 8 pyłu. Dobra, idziemy na spawna i kupujemy Kilof Alex. Miejmy nadzieję, że on będzie dużo lepszy od tego. Pewnie będzie miał wydajność 3, bo raczej wydajność 4 nie. A, czy my mamy? Mamy chyba tutaj. Powiedz mi, że tu mamy. Tak, odłożyłem, na szczęście. I jeszcze kilof potrzebujemy. Kilof Steve'a. Dobra. I możemy sobie kupić kilof Alex. Pewnie ten kilof nie będziemy szli, jak będziemy się bić, nie będziemy z nim szli. Kilof Alex, wydajność 3 i szczęście 2. I niezniszczalność 3. Kupujemy kilof Alex. No i ten możemy odłożyć. Ale w sumie może się przydać później. Więc sobie tutaj damy. To możemy odłożyć i sprawdźmy tutaj, czy mamy tutaj Alex czarodziej. A co ma w ogóle Alex? Miecz? Ostrość 5. Uuu, a to ma ostrość 3 chyba. To ten miecz by się przydał później, ale nie wiem, czy nie zrobimy sobie od razu czarodzieja na przykład. Ostrość 3. A gdzie się kupuje elytrę? Skąd widziałem? O, tu jest elytra. U rycerza. Tutaj nie ma, nie? Nie ma. Dobra, tutaj mamy wydajność 5, czyli ludzie pewnie już mają ten kilof, bo ten ma wydajność 3. Tak, ludzie pewnie mają już ten kilof i dlatego tak szybko kopią. Więc sobie kupimy ten kilof. Może w dzisiejszym odcinku, może nie, zobaczymy. Dobra, kupuję kilof rycerza. Kilof czarodzieja nie kopał tak szybko, jak myślałem, więc po prostu nie używałem go i od razu zostawiłem go, żeby kupić kilof rycerza. No i sprawdzimy teraz, czy kilof kopie tak szybko. I nie, kopie wolno. To chyba musimy kupić kilof żołnierza, żeby kopać tak szybko jak inni gracze. Dobra, kupiłem kilof żołnierza, niestety nie nagrało mi się, ale wykopałem sporo i to kilka, jedno jakby odświeżenie surowców i wykopałem tyle, więc zaraz wam pokażę jeszcze raz. Klikamy w strefę bezpieczną i idziemy szybciutko na generatory, bo za 15 sekund będzie generator. Więc szybko idziemy na emeraldy do środka. Dobra. I czekamy za 10 sekund, to już za chwilkę będzie. No i czekamy i wam pokażę, jak to szybko kopię. Kopiemy emeraldy, rudy kopiemy na kliknięcie po prostu, a bloki trochę dłużej. Ale mieliśmy 4 przed chwilą, tak mi się wydaje, że mieliśmy 4 ziemiańskiego pyłu, a mamy teraz 7. Jeszcze idziemy sobie na diamenty. No na diamentach już nic nie ma do kopania, ale żelazo na przykład tu, co sobie wykopiemy szybciutko.
Kopiemy tak szybko, że moglibyśmy wszystko to wykopać w przeciągu 30 sekund. Myślę, że taki jeden kwadracik moglibyśmy w 30 sekund czasie wykopać. Dobra, i mamy 64 emeraldów. Stack emeraldów mamy w przeciągu tego, co kopałem, czyli dwóch w sumie odświeżeń generatora i 9 ziemiańskiego pyłu, więc no na pewno opłacało się kupić ten kilof. Dobra, idziemy zamienić wszystko, co mamy na bloki. Dobra, i robimy bloki węgla. 11 bloków węgla. Pewnie z 4 bloki. 9 bloków emeraldów. 4 bloki diamentów. I 4 bloki złota. No i 3 bloki żelaza. Dobra, no mamy tego dużo. Myślę, że do staka możemy dobić, do staka księżycowego pyłu. I stak księżycowego pyłu będziemy mieli na pewno. Więc tak, najpierw zaczynamy od węgla. I już mamy 38. Teraz żelazo 41, złoto 49, diamenty 57, no i emeraldy, które są po 4, a mamy 9 razy 4. Mamy stak i prawie pół staka. Mamy stak 29. No mamy naprawdę dużo, więc możemy nawet nie wiem, czy nie możemy kupić tego kilofa Golluma. Nie, nie możemy, bo aż pół staka ziemiańskiego pyłu. No dobra, ale możemy kupić jakiegoś secika fajnego. Tutaj jeszcze jest za księżycowy pył, a mamy 9 tego pyłu ziemiańskiego, czyli możemy kupić... Możemy sobie kupić na przykład to i to. No tak w sumie możemy tylko napierśnik, no ale to się jedno zaraz uzbiera. Dobra, więc chyba sobie kupimy tą zbroję w następnym odcinku. A miecz? Jaki to jest miecz? Zaklęty ogień 1 i ostrość 7. No to będziemy na hita normalnie zabijać. To ma ochrona 6, ochronę 6. Dobra, ale żeby to mieć, musimy mieć rycerza, a rycerza kosztują 2, no dobra. Więc musimy wszystkie zbroje, tak? Tutaj Alexa, ale napierśnik Steve'a. No musimy wszystkie zbroje po kolei kupić, więc najpierw napierśnik. Później napierśnik, z napierśnika Steve'a kupujemy napierśnik Alexa, z napierśnika Alexa kupujemy napierśnik czarodzieja i za napierśnik czarodzieja kupujemy napierśnik rycerza i tutaj u żołnierza kupujemy napierśnik żołnierza, a ten napierśnik 8, to może i zrobimy nawet napierśnik Golluma w następnym odcinku, bo to nie kosztuje jakoś dużo. Więc kupujemy napierśnik żołnierza, który ma ochronę 6 i niezniszczalność 6. No i chyba kupimy sobie od razu Golluma, bo tego Frodo raczej nie. Spodnie Frodo, napierśnik Frodo, no raczej nie, bo ma sporo, ale zobaczymy. Z takim kilofem to się bardzo szybko to wykopie.
Ale mamy 37. To możemy jeszcze kupić sobie trochę spodni. A, wywaliłem. Nie możesz tego wyrzucić, dobra. Więc kupujemy sobie spodnie. Spodnie Alexa, no i tyle w sumie. Tak, bo tutaj już nie stać nas. No nie stać. No ale później w następnym odcinku pewnie sobie zrobimy Golluma. Frodo raczej nie, ale zobaczymy w następnym odcinku.